I witam wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w Dishonored The Brigmore Witches. Już zmierzamy do końca, nie wiem, zajmie to pewnie z 3 odcinki, jak nie dwa. No ponieważ tu się pobawię tutaj, wszystko tu się, ja wszystko chcę tutaj zobaczyć, co tutaj jest w tej posiadłości. Ostatnio jakaś wiedźma była, ale no już tej wiedźmy nie ma. Dobrze, więc teraz udamy się na wybrzeże, ponieważ tam było coś fajnego, czyli było, że ta niby portier jest, wiecie kim, jakimś tam przemytnikiem, tak? Coś w tym stylu, że on tam te towary kradnie z domu wiedźmy i sprzedaje po prostu. To ładnie musimy to zdyskwalifikować. Jakoś to się fajnie zabijało, bo to pamiętam, że to jakoś odcinaliśmy. Ale już nie pamiętam jak. No, strzelaj. No jakoś tak było teraz. O, coś w tym stylu. Tak, czyli ona musi się najpierw otworzyć i dopiero wtedy możemy atakować. O, kasa jeszcze za to jest. Superancko. Cóż, my tu jeszcze coś mamy fajnego? Chyba nie. No dobra, nie mamy tutaj nasze wybrzeże. Tu jest karteczka. Notatka służącego. Depczą mi po piętach. Urna będzie musiała tu zostać, Regi, aż będziemy mogli wrócić łodzią i ją zabrać. Za to klucz uniwersalny zabiorę ze sobą i skoro ciebie nigdzie nie ma, nie mam innego wyboru niż wdrapać się po skałach przy wodospadzie i uciekać na przełaj przez pole. Zostaw mnie na lądzie, a wpakuję ci kulę w łeb. Czyli sprawdź, czy na brzegu nie ma dowodu, że służący jest przemytnikiem. To my zrobiliśmy korzyść. Mamy sprawdzić wodospad. Czy rzeczywiście nasz przemytniczek sobie uciekł? Mamy tutaj dziurę w płocie, mamy wodospad, mamy jeszcze jakieś tam podwórze i mamy parę fajnych rzeczy. I mamy również nasze czarownice, które są gdzieś tam. Tran. Ciekawe, po co nam będzie ten tran, aż sobie chętnie go wezmę na wszelki wypadek. Może się przydać. Nie wiem gdzie, ale zawsze może się przydać. No dobrze, mamy naszą dziurę w płocie. Ona nam się bardzo przydała. Podwórze, wodospad i O, fuck this shit. Powiem, że nie fajnie. Ponieważ kurczę jest ten skurczybyk. Tylko gdzie to jest? Dobra, niech zobaczymy, rozwalimy go w ten sam sposób. Najpierw sobie to zapiszę. Dobra, o kurde. Fuck this shit. To mnie zabija. No. No, no, no. No chodź tutaj. No zrobimy tak. Dobra. Jest spoko. I ciśniemy do następnego punktu. Nie wiem, zapiszę sobie grę, coś tutaj zrobiłem, ale nie jestem pewien, co na pewno dobrze. No kurde, ile można tego? Już mam tego dosyć. Tyle mogę powiedzieć, aż sobie uleczę. A runy mam gdzieś... Kurczę, gdzieś tutaj. No, super, fajnie, sejwnik będzie otwarty. Zabieramy, jeszcze mamy tutaj 4 runy do zdobycia. Fajnie, tu coś jest. Kościany amulet spaczony, tam jest posiadłość, a tam jest wodospad. No gdzie tu znowu strzela? Tu coś jest? Czy nie ma? Sam już nie wiem. O fuck, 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 fuck. Może sobie weźmiemy tutaj. Dobra, jestem. Tu już troszeczkę bardziej, można powiedzieć troszeczkę... No jaki możemy być? No taki bardziej bezpieczny. Ale no ja wiem.
No, żyjesz? No chodź. To zrobimy taki myk, że weźmiemy się. No. No chodź, pozabijaj nas. Jezu, udało mi się, nareszcie. Super. Dobra, żyjemy. Nieźle. Idziemy w stronę wodospadu. I sprawdzimy, co tam będzie. Fajnego. Mam podwórze, mamy wodospad również. To ktoś mnie zauważył. Ktoś mnie musiał zauważyć, jeżeli była taka piosenka. Ja sobie tutaj zapiszę dla bezpieczeństwa. Zmienimy sobie to na to. Jest tu ktoś? Wiem, że nie ma. Dobra, dobra, to wodospad. Co masz? Dwa. Hej, hej, hej. Skubańcu. Dobra, jest moc, jest moc. Dobra, żyjemy. Nie było tak źle, jak miało być. Okej, no. Ho, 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 tutaj widzę coś. Gdzie jest ten cały? Pijemy. Ciężka dźwignia, weźmiemy. Strzałka sypiająca, te sprawy. A. Zneutralizuj dalej kompresją. Napraw przełącznik grobu. Czy to było to wszystko? Znajdź klucz do drzwi fortowych, korzyść, opcja sprawdź wodospad i wiedźma w czerwonej coś tam, opcjonalnie napraw przełącznik grobu. Znajdź klucz do drzwi frontowych. Dobrze, mamy moce, mamy dwie runy. Jedną runę. I spoko. No spoko. A, bo już wiem, dlaczego mam jedną runę. Wezmę sobie może żywotne, czy może przyciąganie, zakrzywienie czasu. Tajemna więź, niech będzie. Na drugim poziomie, z którym mogą przyciągania, zakrzywienie czasu jest spadu pośmiertnego.
Dobra. Przeżyjemy. Aha, no okej, dobrze. Aha, dobra. Okej. Zapiszmy to sobie. Tu jest troszkę wiedźm. Co ja mam z tą wiedźmą zrobić, powiedz mi? Czy ja mam z nią rozmawiać, czy ja mam z nią...
Don't think I'm on your side, because I'm not. If you raise a hand to any of my sisters but Delilah, you'll answer to me.
Okej.
Understood. What have you got?
When her ritual's done, Emily Kaldwin's mind will be gone, and Delilah will look out through her eyes the rest of her life.
And Delilah will rule as Empress.
That's up to you. I've got my money. That's all I need.
Wait, what about a way in?
Use the crypt. There's a lever that opens one of the tombs. The lever is kept in the shed. That's all I can tell you.
No spoko. Niech ci będzie. No i co? Ciśniemy teraz do tej całej krypty. Tylko najgorzej będzie, że jak będziemy chcieli jakąś z tych sióstr zabić po prostu. Dobrze, tutaj widzę, że nikogo na razie nie ma. To sobie przybądźmy do wodospadu. Ciekawe, co tutaj będzie w tym wodospadziku. Tutaj na razie nikogo nie widzę. Jest fajnie. Każdy się cieszy, już widzę trupa. Podpłynie sobie do tego trupa. Aha, do frontowych. No spoko. No dobra. Wejść przez drzwi frontowe. Dobrze, zobaczmy jeszcze cele. Aha, widzę. Ciekawe, czy po drzewach będę mógł chodzić.
Nie. Och nie, pomniki Delilah. Ciekawe, co one znaczą. Może sobie wezmę... Zapiszę grę jeszcze raz. Cmentarz, posiadłość. Wejdźmy sobie teraz tutaj, pozabierajmy to, co mamy zabrać. I wróćmy. Zapiszmy to sobie. I pójdźmy do Delilah. O nie, tu jest pies. O, fuck this shit. Niedobrze. Tyle mogę powiedzieć.
What might this be?
Dobrze, dobrze. Dobra. Dobra jest. Dobra, może być. O, fuck this shit. Chyba sobie wczytam grę. Nie będę się w to bawić, ponieważ jednak to są te pomniki są <laughs> niebezpieczne. Ponieważ nie chcę mi się przyzywać. Nie chcę, żeby ona przyzywała te takie fajne stworki, potworki, różne takie duperela. Dobra. Niech sobie tutaj przejdzie spokojnie. Drzwi frontowe i posiadłość, tak? O nie. No, wejdziesz? Czy nie wejdziesz? Okej, jestem tutaj. Zobaczymy, co tutaj będzie. Skrzynie ze skarbami, jupi! Uzdrawiający eliksir. Kasa. Klucz do magazynku.
Fajnie, która jest w tej czerwonej? Tamta jest w tej czerwonej, no dobra. Wejdźmy sobie tu na górę może. Z powrotem. No. Okej, jestem zadowolony. O nie, tu jest ta kolesiła fajna. To powiem, że jest niezbyt. Mhm. Nie, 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 nie. Trzeba będzie tutaj tak się skitrać fajnie. I podążać za kościany amulet. Cmentarz, drzwi frontowe. Tutaj nie idzie, więc jest spoko. A niech sobie idzie tą drugą stronką. Mi to tam na razie nie przeszkadza. O lol mi cię. Super wręcz, powiem wam. Tylko jak się tam teraz dostać? Dobra. Ciśniałem tutaj na górę. Dobra. To będzie chyba dobra droga. Choć nie wiem. To ten kościany amulet by fajnie, chętnie zdobył, ale no nie wiem, czy mi się uda zdobyć.
Down, down, down. I grow sick of this assassin. The other sisters speak of him with a tiny shudder of awe in their voices, like stupid schoolgirls.
Don't worry, love. The hounds will warn us, or the statues, and then we'll descend on him like a murder of crows, and we'll pick his bones clean.
No fajnie, powiem, no fajnie. Aha, tutaj ta przechodzi. W tą stronę, no chętnie. Weź spójrz gdzieś tam najlepiej.
Does Lady Delilah favor me, do you think? Has she mentioned me?
Oh, yes, my dear. Oh, yes.
O, tik. Dobra. Spróbujemy.
And
Fajnie. Dobra, przeżyliśmy. Nie było tak źle. Chyba tu się nie zjawią, nie powinny. A rękę odpadło. No niech sobie tutaj poleży. To jest kolejna, ale one mnie na razie nie widzą. Dobrze, zapiszę sobie grę. I spróbuję się teraz udać tam. Dobra. Super. Dobra. Okej, jestem. No i teraz zdobyliśmy jakiś amulet. I ciekawe, co to jest za amulet. Wiedźma skóra, dźwignia. Drapieżny ptak. Czy zemsta? Potężny cios. Drżąca sylwetka, bo to. Wrogi mają bardzo małe szanse wyjąć atakami dystansowymi. Kurczę, któreś to było, nie wiem, czy to nie będzie rączy wojownik? Wzmocnione bełty? Kurczę, coś to było. Zbieracz, to miałem. Długa furia, mocny duch. Szczurobójca, graba, szybki, niezauważony. Dźwignia? Bełty rozwiążący. Coś było, ale nie pamiętam co, więc to sobie sprawdzę na odcinku. Super, tu jest ten cmentarz. Tu jak ja widzę, jest tylko jedna wiedźma. To why not ją załatwić? Tak fajnie.
What might...
Dobra. Powiem tylko, że jest fajnie. O nie, one mogą ją widzieć. Więc jest niespecjalnie, to więc sobie udam na spoczynek.
Fuck this shit. Dawaj tam. Wiedźmę gdzieś. No. Dobra, walić już tą wiedźmę. Pójdźmy gdziekolwiek już. Kościany amulet. Kolejny. Drzwi frontowe. Dobra, to jest ten cmentarz. Ale ten cmentarz jednak jest gdzieś tam. Powiem wam, że jeszcze fajniej. Nie ma tu nigdzie przejścia na górze. Bo chętnie bym się skusił na jakieś przejście na górze. Kurczę. No Marian, wchodzimy sobie. I spójrzmy na te fajne przejście. Tu jakieś widzę przejście jest. A, to jednak nie, dobrze. Trzeba by tu rozwalić coś i przejść sobie. Okej. Wejdźmy sobie tutaj. A potem jakoś bym zszedł może tutaj. Kombinuję, kombinuję. Bełty mi kuszy. Super, tego nie rozwalimy. Tego też się nie rozwali, więc trochę lipa. To wejdźmy sobie tutaj, super ekstra wzrok sobie załączmy. I po... O nie. O nie. Tutaj trzeba uważać na te pułapki. A tutaj widzę kolejny. Fajny ten. O nie, to są te psiapsiuły fajne.
Ale jednak gdzieś on jest, gdzieś on poszedł tak, że go nie widać. Dobrze. Aha, to określone amulet gdzieś tutaj jest. Gdzieś tutaj. Gdzie jest, kurde, ten... Ta dźwignia? O nie, o nie, o nie, o nie, on tutaj idzie. Powiem, że jest niefajnie. Tak po prostu. Niech on się cofnie gdzieś. Gdzieś do tyłu. Będę bardzo miły. Z tegoż powodu. Dobra, niech sobie idzie. Ja w tym czasie... On tu musi wiedzieć, że ja tu jestem. Tylko gdzie jest ta cholerna dźwignia? Kurczę, no nie wiem, gdzie ona jest. Aha. Czy ona jest gdzieś... Nie wiem, gdzie ona. Gdzieś na jakimś grobie musi być. Czy nie? No lepiej to jakbym zabił sobie tego ludka. Tak po prostu bym miał wolne pole manewru. Dobra. Super. Super, ja. Już coś mogę zrobić. Tylko co? O nie, to widzę kolejny przyjaciel. One się plęgną i plęgną. Tylko kurczę, cóż by takiego zrobić? Gdzie ja tu mogę tą dźwignię pyknąć? No, pociśnij go. O ty.
Dobra. No i teraz znajdźmy to, co mamy znaleźć. Tu jest dźwignia. Super, napraw przełącznik. Udajmy się. I wbijmy wręcz tutaj. I dobrze. I tu będzie koniec tego odcinka. A więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie fanpage na Facebooku. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.